Dzień dobry Państwu, Justyna Drozd i program Na gorąco, który, proszę mi wierzyć, będzie wyjątkowo gorący. Wszystko przez gigantyczne roszczenia niepublicznych przedszkoli, które domagają się zwrotu prawie dwudziestu trzech milionów złotych od miasta Kętrzyn za ich zdaniem źle naliczane dotacje w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące szesnastego. Przedstawiciele tych placówek nie chcą dziś rozmawiać, a sprawy w ich imieniu prowadzą kancelarie adwokackie. Jednak na sześć miejskich przedszkoli w Kętrzynie z nami zdecydowała się porozmawiać Aneta Pietrzyk-Hornicka, dyrektor niepublicznego przedszkola Miś Uszatek. I tutaj uwaga, to jedyne przedszkole, które nie wnosi roszczeń, a miałoby najwyższe, bo dwunastomilionowe. Dzień dobry, witam serdecznie Panią.
Witam serdecznie, witam serdecznie Państwa.
Pani dyrektor, ciężko o tych kwotach myśleć, a co dopiero pomyśleć i z nimi się zmierzyć. Ale zacznijmy jednak od początku i wyjaśnijmy widzom, czym są właściwie te dotacje i na co te pieniądze były przeznaczane.
Dotacja, tak pokrótce mogę powiedzieć, to są kwoty pieniężne, które przekazuje nam miasto. Miasto jest do tego zobowiązane, żeby przekazać na każde dziecko, które chodzi, uczęszcza do przedszkola. Ja dotacje i chyba wszyscy musimy traktować jako taką formę wsparcia do tego, żeby wyrównać szanse edukacyjne dzieci i formę wsparcia dla rodziców, którzy po prostu nie muszą płacić aż tak wiele pieniążków za przedszkole. Jakiekolwiek wahania z dotacjami, więc obniżanie ich też działa dwufalowo. Po pierwsze, wsparcie, które byśmy chcieli udzielić dzieciom, nie jest już tak optymalne, a rodzice, jeżeli my dostajemy mniej, muszą więcej płacić za przedszkole. Do, przedszkola niepubliczne dostają siedemdziesiąt pięć procent dotacji, które się należą dla jednostek publicznych, czyli jednostek miejskich przedszkoli. Jak to jest naliczane, bo to chyba jest też bardzo ważne, więc bierze się koszt utrzymania dziecka w przedszkolu miejskim i na tej podstawie wypłaca się nam siedemdziesiąt pięć procent takowych kosztów.
To duża, to duży procent?
Wie Pani, no to trudno mi się odnieść, czy to jest duży procent. Może bardziej chciałabym nawiązać do tego, że nie jest problemem, jeżeli jest jedno przedszkole w mieście i na podstawie tego przedszkola, jeżeli się rzetelnie wylicza koszt utrzymania dziecka, nam się nalicza procentową dotację. No tak mówi ustawa i z tym nie ma co dyskutować. Natomiast jeżeli pojawia się w przedszkolu dwa przedszkola, w mieście, przepraszam, dwa przedszkola lub trzy, Trzeba to uśrednić, ale bardzo rzetelnie. Nie można wybrać przedszkola, które generuje najniższe koszty i nie można wybrać przedszkola, które generuje koszty najwyższe, po to, żeby było po prostu sprawiedliwie. Teraz na co są nam potrzebne te pieniądze? Bo, bo tu musimy sobie powiedzieć jasno. Przedszkole niepubliczne praktycznie oprócz wyżywienia, bo w tym partycypują rodzice, to opłacają rodzice, przedszkole niepubliczne utrzymuje wszystko. A więc płacimy za wszystkie media, no to prąd, gaz, to jest normalne, tak jak w budżecie domowym. Opłacamy pracowników, czyli płacimy im wynagrodzenia i pedagogicznych pracowników, i niepedagogicznych, i pań z kuchni. Płacimy ZUS za pracowników, płacimy podatki, my robimy remonty większe, mniejsze. No i przedszkola kętrzyńskie wszystkie płacą dzierżawy comiesięczne za wynajem budynku. To są naprawdę bardzo duże kwoty, więc po to były nam potrzebne i są nam potrzebne dotacje, że inaczej przekłada się ten, ta taka kwota, której nam brakuje, na rodziców. Dotacja jest niezbędna.
Pani przedszkole jako jedyne nie wnosi o zwrot dotacji, a byłoby ono najwyższe, bo dwunastomilionowe. I teraz pytanie, dlaczego?
Faktycznie jako jedyna nie zdecydowałam się na wniesienie pozwu sądowego przeciwko własnemu miastu. Dlaczego? Powiem Pani, że przedstawiciele władz miejsc miasta podeszli do mnie bardzo uczciwie. Nie ukrywali, nie oszukiwali. Powiedzieli mi, jaki jest problem, jaka jest skala tego problemu, jakie są uczciwie roszczenia mogą być mojej jednostki. I była bardzo dobra, bardzo dobry klimat do tego, żeby rozmawiać, jak możemy rozwiązać ten problem. Złożenie pozwu roszczenia jest najprostszym wyjściem. Trzeba się pochylić nad problemem, pomyśleć, w jaki sposób możemy sobie wspólnie z nim poradzić. To jest bardzo prosty powód.
Podobne problemy ma wiele innych miast w Polsce. Część procesów trwa, część została rozstrzygnięta na niekorzyść samorządów. Mówi się, że kancelarie adwokackie przede wszystkim chcą ugrać zysk na tym dla siebie. I to duży zysk może być. Tylko zastanawiam się właśnie, gdzie kończy się taka granica moralna, bo przecież przedszkola występują przeciw swojemu miastu, a niektórzy idą dalej i mówią przeciw mieszkańcom.
To, że kancelarie e, będą pracowały dla zysku, to, to wszyscy o tym wiemy. Zresztą na jednej sesji padły kwoty procentowe, które roszczą sobie kancelarie i to jest chyba normalne. Kancelarie prawne szukają klientów, bo chcą na tym zarobić. To, to jest, to jest norma. Jeżeli chodzi o jakąś taką ocenę moralności postępowania, ja absolutnie nie czuję się osobą, e, która e, chciałaby kogoś pod względem moralnym oceniać, bo to nie jest moja rola w tej chwili. Ja się, ja nie mogę tego zrobić. Natomiast co ja mogę powiedzieć? E, dziwię się, że zanim ktoś zaczął rozmawiać z kancelariami, nie porozmawiał z burmistrzami.
Bo musimy sobie uświadomić jedną rzecz. Obecni burmistrzowie dostali sprawę dotacji w takim spadku. Nie zawinili absolutnie nic. Oni po prostu otrzymali takie kukułcze jajo i nagle okazało się, że nie wiem na ile, jaka jest moja też wiedza, ale wydaje mi się, że mm, zabrakło rozmowy w tym. Burmistrzowie naprawdę chcą rozwiązać ten problem. Starają się pomyśleć nad formą rozwiązania. I tutaj zastanawiam się, czy nie lepiej by było najpierw porozmawiać z władzami miasta, pomyśleć, jak możemy to rozwiązać, ponieważ natychmiastowa spłata roszczeń w takim trybie, jak oczekują tego kancelarie prawne, natychmiastowa wraz z odsetkami, musimy sobie to jasno powiedzieć, może spowodować krach finansowy w naszym budżecie miejskim. I e, takimi posługujemy się ogólnikami, miasto, ale miasto to my. Natychmiastowa spłata roszczeń wraz z odsetkami powoduje, że każdy obywatel tego miasta te roszczenia w tym momencie będzie musiał spłacić. Budżet nie jest z gumy. Jeżeli będzie się zakładało, nie wiem, wzięcie pożyczki, to jak w budżecie domowym, trzeba będzie tę pożyczkę spłacić. Jeżeli będziemy ją spłacać, z czego będziemy rezygnować? I tutaj jest to kwestia naprawdę co najmniej kontrowersyjna.
No właśnie, tu wiele ograniczeń.
Natomiast absolutnie nie pokuszę się o, o, o ocenę tego, bo nie mogę tego po prostu zrobić.
Niemniej jednak jest to nasz wspólny problem poniekąd.
To jest wspólny problem. Ja postępując tak, miałam na uwadze naprawdę dobro wszystkich mieszkańców, moich wychowanków, rodziców, moich pracowników, bo czasami wybiera się najprostsze wyjścia, tylko co dalej? I, i tu musimy bacznie się nad tym naprawdę zastanowić.
Były burmistrz Krzysztof Hećman zasłania się niejasnym prawem, które wtedy obowiązywało i dawało takową furtkę dla samorządów, ale pani była na sesji nadzwyczajnej i zapytała wprost, publicznie, czy te dotacje w tamtych latach były celowo naliczane, czy, czy nie były mniej korzystne dla was, tak? Dlaczego pani pomyślała, że mogłyby być celowo zaniżane?
Przede wszystkim e, ja, ja nie, nie wiem, ktoś to nazywa furtką, luką. To jest bardzo poważny problem i, i ja nie wiem, jak to nazwać, bo ja nie jestem prawnikiem. Wiem tylko jedno, że y, mamy dużo niższe dotacje niż w miastach ościennych, bliskich nam, które mają bardzo podobną dynamikę rozwoju jak nasze miasto. Tam chodzą dokładnie takie same dzieci jak tutaj. Dlaczego zaczęłam zastanawiać się nad celowością? Bo rzeczywiście dużo wcześniej w przestrzeni publicznej krążyły pewne informacje. Wiadomo, że kancelarie prawne próbowały nawiązać kontakt z każdym z nas. To zmusiło mnie do tego, żeby zastanowić się, skąd się wziął ten problem.
Pani, będąc na sesji, pewnie również wie, że tutaj i pan burmistrz, i pan skarbnik tłumaczyli się, że no była luka, była pewna interpretacja. Faktycznie niektóre miasta też mają problem, ale nie wszystkie. Niektóre miasta tego problemu nie mają, ale w przypadku Kętrzyna jest porażająca skala. Bo nawet jeżeli mogę założyć, że interpretując przepisy prawne ktoś się pomylił albo coś nadinterpretował, no to kwota, która dotacja jest przekazana, nie będzie rażąco niska. A tutaj zastanawiam się, na ile interpretacja nie była sama w sobie celem do tego, żeby obniżyć nam kwotę dotacji. Na ile nie zaczęto tak interpretować przepisów, że nam wyjmowano z tego koszyka i zostawiano tylko niewielką kwotę. To wzbudziło, yy, zaczęłam się po prostu nad tym yy, zastanawiać. Yy, Nie jest też tajemnicą, tu mogę się pomylić w dacie, chyba w dwa tysiące trzynastym utworzono yy, punkt przedszkolny przy szkole numer trzy yy, uchwałą yy, Rady, Rady Miasta i okej, przedszkola są potrzebne, natomiast yy, to się stało też powodem, jednym z powodów tego, że mamy tak niskie dotacje. Z tego co wiem, mogę się mylić, ale z tego co wiem, na podstawie tego punktu naliczano nam dotacje. Punkt przedszkolny to nie jest to samo, co przedszkole. To na, o tym nawet mówią, tu nie trzeba było interpretacji, o tym mówią przepisy prawne.
Czy wcześniej były jakieś rozmowy z burmistrzem albo skarbnikiem, w których sugerowano, że kwota jest zbyt niska względem innych miast?
O ile się nie mylę, to to będzie rok dwa tysiące dwunasty, wpłynęło pismo do, do władz miasta.
Tak, tak właśnie radny Krystian Abramowicz przedstawił pismo z dwa tysiące dwunastego roku, gdy widać było, że przedszkola pytały o sprawę miasta, więc problem nie był nieznany.
Tak. Tak, faktem jest też to, że wiedzieliśmy wszyscy, że u nas jest bardzo niska, u nas jest bardzo niska dotacja. Ona, muszę powiedzieć, w porównaniu z miastami ościennymi, czyli Giżycko, Bartoszyce, no powtórzę się, bardzo podobne miasta, w dynamice, w, w odległości jesteśmy no niedaleko, więc możemy się porównywać. Średnio mieliśmy mniej o dwieście złotych, więc no siłą rzeczy o tym się mówiło. Ale skoro wpłynęło pismo, skoro pan burmistrz odpowiedział na te pismo, uzasadnił to, umotywował, burmistrz osoba zaufania publicznego, pozostało tylko wierzyć. Ja naprawdę przez moment nie założyłam e, <laughs> innej wersji. Tylko i wyłącznie to, że no, jest to zgodne z prawdą.
Co panią właściwie poróżniło z byłym burmistrzem, że dziś pani mówi otwarcie o tej sprawie?
Ja myślę, że...
Przecież, przecież właśnie była pani kiedyś radną P S L, takim asem wręcz powiatu.
<laughs> tak, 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 tak. Nie wiem, czy to nazwać asem, bo gdybym była asem, to pewnie bym została tą radną ponownie, więc tutaj mam do tego olbrzymi dystans, ale poróżniło jest może nieodpowiednim dla mnie słowem. Tutaj chodzi o pewne zasady i o pewne dążenie do prawdy.
I uważam, że wszyscy mamy prawo wiedzieć, co się zadziało z tymi dotacjami. Muszę powiedzieć, że wiadomo, że odnosi się Pani do, do sesji, na której byłam. Ja na tej sesji nie miałam być. Ja oglądałam przekaz internetowy tej sesji i szczerze mówiąc spodziewałam się, że przy tak bardzo poważnym problemie, bo my musimy sobie po raz kolejny uzmysłowić, to jest mega poważny problem dla całego miasta. Nagle zobaczyłam postawę, która mnie po prostu oburzyła, bo jeżeli ja widzę osobę, która powinna się czuć co najmniej współodpowiedzialna, jak ta osoba próbuje rozmazywać tą odpowiedzialność, zupełnie umniejszać bardzo poważny problem, który dotykał nie tylko mnie jako osobę prowadzącą, to też musimy nadmienić, dzieci, rodziców, przecież zabrano im wszystkim pewne kwoty. I nagle widzę, że najważniejsze staje się, staje się osoba e, pana burmistrza. Nagle widzę, że my nie pochylamy się nad problemem, tylko nad osobą i, i, i ego, które gdzieś tam mocno, mocno lata w górze w tej sali sesyjnej. Kiedy zaczynam słyszeć słowa, jakieś przytyczki personalne odnoszące się do ubioru panów, a my mówimy o tak poważnej kwestii, faktycznie postanowiłam, że ja zadam to pytanie osobiście, bo chcę to wiedzieć i naiwnie liczyłam na odpowiedź.
Nie dostała Pani odpowiedniej odpowiedzi.
No, wszyscy oglądaliśmy, ja, ona jest taka nieformalna, ja formalnie domyślam się, tak? A formalnie domyślam się tej odpowiedzi, ale ta odpowiedź nie padła.
Czy w pewien sposób czuje się Pani oszukana?
E, tak, tak. Czuję się oszukana, czuję, że ktoś oszukał mnie, oszukał moich pracowników. E, ja też, to taka forma pytania, bo pani już też powiedziała, że przedszkola zdecydowały się na to, żeby kancelarie prawne wystąpiły, reprezentowały je. Jeżeli przedszkola zdecydują się na sprawę sądową, bo ja w czasie tej sesji cały czas słyszałam, że tu absolutnie nikt nie złamał prawa, to będzie takie moje pytanie, ja tego nie wiem. A co powiemy, jeżeli którekolwiek przedszkole wygra tą sprawę? Moje pytanie, kto złamał to prawo? Bo musimy się z tym liczyć, bo wiemy, że miasta przegrywają pozwy. Oczywiście każda sprawa każdego przedszkola jest bardzo indywidualna. Ja... Moje pytanie, kto złamał to prawo?
Jeszcze wychodząc z sesji w kuluarach, Krzysztof Hećman podszedł do Pani i o coś zapytał. Co to było? Bo była Pani ewidentnie zdenerwowana, a on jeszcze mocniej. Już dawno go takiego nie widziałam.
E, powiem tak, <clears throat> pan, e, pan Hećman zadał pytanie, ja mu odpowiedziałam. I myślę, że już więcej pan Hećman mi nie zada tego pytania.
Miał wielki żal.
E, wie Pani co, tylko tu musimy podejść do sprawy. Ja nie rozumiem żalu, jeżeli rzeczywiście był. Bo jak się ma żal pana Hećmana do żalu mojego, moich pracowników, moich wychowanków? Czy będziemy się skupiać teraz na naszych żalach? Nie. Właśnie zabrakło mi skupienia na sprawie. Dlaczego tak się wydarzyło? Nie można stanąć w, na sesji i twierdzić w tej chwili, że ja to Bartoszyce. Coś się nam rozmywa, coś, coś zaczyna nie działać w tym. Nie, ktoś zrobił ten bałagan. Dotacje nie były naliczone tak, jak powinny być. I my żądamy, ja żądam przynajmniej odpowiedzialności za słowa i za czyny. Więc to są bardzo proste żądania.
Myśli Pani, że obecna władza poradzi sobie z tymi roszczeniami? Poradzimy sobie my jako miasto przede wszystkim?
Ja mam taką naprawdę nadzieję i ja widzę, że jest dobry klimat i ja gdybym wiedziała, że przedszkola decydują się na, na, na sprawy sądowe, gdyby panie chciały się spotkać, to bym mówiła o tym, że nie należy tak robić, bo musimy wspólnie pomyśleć nad kompromisem i naprawdę władze miasta starają się, bo będzie bardzo trudno, my możemy sobie powiedzieć górnolotne hasła, tak, poradzimy sobie, tylko jakim kosztem? Kosztem Kowalskiego, kosztem Nowaka, tak, będziemy musieli sobie z tym poradzić. Tylko czy nie lepiej pomyśleć, bo na pewno jest szereg dróg, szereg wyjść z tej trudnej sytuacji. Ja w pewien sposób rozumiem panie z przedszkoli, które w momencie, kiedy się dowiedziały o tym, bo to każdego z nas i przeraziło, bo proszę zrozumieć, siedemdziesiąt pięć procent dotacji dostajemy, bo tak mówi ustawa. Okej, tak ma być, nie dyskutujemy. Ktoś mądry to wymyślił. E, płacimy olbrzymie dzierżawy comiesięczne e, za budynki, za wynajem tych budynków. To są potworne kwoty. A jeszcze teraz okazuje się, że ktoś, nie boję się użyć tego słowa, manipulował przy dotacjach i to w pierwszym momencie jest rzeczywiście tragiczne. Tylko my musimy sobie uświadomić, że w tej chwili nie ma już tych panów chyba, którzy byli za to odpowiedzialni. Ktoś to otrzymał, powtórzę się, w spadku i co my dalej z tym zrobimy? Doprowadzić do zapaści finansowej miasta, do tego, że nie będziemy mieli na dotacje dla dzieci, które, nie wiem, chodzą na piłkę ręczną, na siatkę, nie będziemy mieli na remonty. To jest najprościej. My musimy naprawdę pomyśleć nad rozwiązaniem tej kwestii.
Jeszcze zapytam, jeśli przedszkole otrzymają zwrot dotacji, jeśli im to się uda, na co mogą wtedy wykorzystać te pieniądze?
Tutaj mi trudno powiedzieć, bo ja nie, tak jakby nie, nie, nie zaglądałam w te pozwy, tak? Bo ja, ja nie wiem, czego dotyczą te pozwy. I ja w tej chwili nie potrafię Pani odpowiedzieć, na co mogą. Nie wiem, czy przedszkola upominają się o zwrot dotacji, czy są to jakieś skala jakiegoś zadośćuczynienia za te dotacje, naprawdę trudno. Ogólnie dotacja ma być wykorzystana na dziecko. Ogólnie dotacja po to jest płacona, ona w tej chwili są naprawdę płacone rzetelnie, po to, żebyśmy mogli podnieść jakość. W tamtym momencie to były bardzo trudne czasy. Ja wrócę do tych lat dwa tysiące dziewiąty dwa tysiące szesnasty. W tej chwili rynek pracy jest nam lżej. Mamy program pięćset plus, jest nam lżej, ale wtedy to były lata, gdzie wiele osób było, to były osoby bezrobotne, to byli rodzice, gdzie pracowało jedno z rodziców. My chcąc utrzymać placówkę, bo każdy chce pracować, mieliśmy opłaty stałe. Można było wszystko zmienić, można było wtedy zupełnie inaczej do tego podejść. I my przede wszystkim, wszyscy mieszkańcy musimy sobie uzmysłowić, bo czasami ten przekaz jest taki, że to tak jakby dyrektorom zabrano. Nie. To zabrano dzieciom, rodzicom, kadrze, zabrano wszystkim w pewnym momencie.
Dziękuję pani dyrektor za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki serdeczne. Dziękuję.
Dziękuję również Państwu za uwagę. Naszym gościem była Aneta Pietrzyk-Hornicka, dyrektor niepublicznego przedszkola Miś Uszatek. Ja za dziś dziękuję. Do zobaczenia.